Cześć, witajcie w Weszło Fuksem. Dzisiaj europejskie puchary, a więc specjalna promocja dla graczy Weszło Fuksem, a więc 100 za 100. Gracie kupon na europejskie puchary, minimum dwa zdarzenia, 1-6, jedno zdarzenie, kurs minimalny za 100 zł i wówczas 100 zł wraca do Was w formie freebetu i nie ma znaczenia, czy kupon wejdzie, czy kupon nie wejdzie. 100 zł jest zawsze wasze, także ryzyko jest tak naprawdę żadne. 100 za 100. Pamiętajcie. A co trzeba zrobić, żeby to 100 za 100 odebrać? Zarejestrować się z linku, który znajduje się w opisie tego filmu. Wówczas jeśli zagracie za 100 zł, pamiętajcie, dwa zdarzenia, minimum 1,6 each, jak to się mówi, to wówczas otrzymacie freebet 100 zł. Czy wejdzie, czy nie wejdzie. Tylko trzeba się zarejestrować z linku poniżej. A co ja dzisiaj gram? Gram dzisiaj to, że Real Madryt znów ogra Liverpool. Nie do końca można ufać Realowi Madryt. Albo nie, trochę zmienię, wiecie? Trochę jednak zmienię, bo Liverpool mnie zaskoczył z Manchesterem United, a Real Madryt, pamiętam, w Pucharze Króla też się nie popisał z... jak to się nazywa? Z Barceloną. Przegrał 0-1. Słuchajcie. I tak mi się coś wydaje. Dostałem takiego olśnienia, że Liverpool, mając nic do stracenia, po prostu ten mecz wygra. No bo czemu nie? Nie mówię, że awansuje, ale wygra. Bo to jest jednak Liverpool i będzie chciał się jakkolwiek pokazać z Realem Madryt, który już będzie miał trochę w czterech literach. A Napoli, Eintracht Frankfurt. Wydaje mi się, że tutaj padnie powyżej 2,5 bramki. Napoli rozpędzone. Eintracht też będzie chciał jakkolwiek zaznaczyć jeszcze swoją obecność w tym dwumeczu. A że to jest akurat kurs, który spełnia wymogi naszej promocji, czyli 100 za 100, to skorzystam. I zagram za 100 zł. Stawka 419, czy stawka 100 do wygrania 419. A tak naprawdę, jeśli ten kupon wejdzie nowemu graczowi, to jest nie dość, że wygrana 419, to jeszcze 100 zł freebetu. A jak nie wejdzie, to też jest 100 zł freebetu, bo na tym polega promocja 100 na 100 przy rejestracji z linku poniżej. No i jest też konkurs. Podajcie wynik i strzelca bramki w meczu Real Liverpool. Trzy pierwsze osoby otrzymają freebet w wysokości 50 zł, więc bardziej opłaca się rejestrować z linku, który znajduje się poniżej. Dziękuję, łapkujcie, subujcie i do zobaczenia.